Nie ignoruj swoich emocji, nie ignoruj swoich uczuć, nie ignoruj swojego dobrostanu emocjonalnego. To kolejny klucz do szczęśliwych i długotrwałych związków. Ignorowanie siebie w swoim świecie wewnętrznym, ignorowanie swojego dobrostanu emocjonalnego prowadzi do takiego unieważniania siebie i czyni z nas osoby, które są zależne od poziomu zadowolenia lub niezadowolenia partnera czy partnerki. To nie jest dobry, korzystny kierunek dla naszych związków i relacji, więc nie ignoruj, naucz się je identyfikować i wyrażać, wyrażać je z szacunkiem względem siebie i wyrażać je z szacunkiem dla odmienności emocji partnera, partnerki. Czy to jest łatwe? Niejednokrotnie jest to wyzwanie. Jeśli chcesz posłuchać więcej, zapraszam do DNA Szczęśliwych Związków i Relacji na kanale YouTube czy też Spotify.